Dobra, idę mida.
Cofniemy.
Go zestunować.
O,
Mają.
Bo...
Gragas uciekł.
No ale poszedł teraz.
No ale farmy nie bierz, ja to sobie dobiję.
Dobra.
Czy się może też to chciałem przyciągać?
No. Mhm.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Mhm. Mhm.
S?
Mhm.
Aha.
A.
A gdzie by... Co? Aha. Ty czemu korki ma szósta to dziewiąty?
Tak dymany. No. Opłacało się, tak? Ale taka dominacja. Pierdolę, jaka ta gra zjebana.
Wbijamy się, Gyzio.
O, frajer. O, kolejny tutaj wszedł.
No to fajno.
Pięknie. Men.
Po co nam to było w tym momencie?
Takiego loła. Niech Tristana się najlepiej. Taki piękny one shot będzie. Wbijaj się.
Podpalony jest, podpalony.
Aha.
O.
Kurwa.
No bo podpaliłem go.
No wiem. A tak to by Ignite go nie dobił.
Ja tu pływam, on.
Tak.
Ty, co ty tutaj robisz, grubasie? Ej, grubasa to masz!
Co tu dzieje?
Uważaj. O.
Cię wypierdalam. Mam pasywę, mam pasywę. Kurde, co jest tu się dzieje? Nice, Mikołaj.
A nieźle.
Nice! <laughs>
Co to było? Już myślałem, że się wywaliłem. Tu coś jest.
Tam Tristana i Gragasa.
Się. Zdednie. Jest maseczka.
O, bo tu jest czołga. Tego nie wiedziałem.
Korki, korki.
No, nieźle.
<laughs> Ja.
Ej, daj mi blue.
No to idź.
Blue dżungli, blue dżungli. Bo już nie.
Ja, chodź tu, chodź tu.
Daj im na plecy.
Ja zdycham prawdopodobnie.
Ale mam lowki. Dawaj Kajsa, W tam pod wieżę.
No właśnie użyłem wcześniej.
O. To już powinieneś mieć.
Nice.
Tu jeszcze jest.
Mhm.
Okej.
Dostanie. Dostał!
Nice. To będziesz miał killa.
No to został.
No ale on...
Bo czemu chcesz tak zabijać? Samobójca.
No nie wiem, bo ma 1-7.
Zobaczcie sobie na korki.
Zobacz,
Puszujcie.
Ja one-shotuję Korkiego.
Ej.
A, GG.